Dzień dobry, witam Was dzisiaj w moim garażu, a powodem tej wizyty jest yy, czołg M cztery A trzy E dwa Jumbo z drzewka francuskiego. No, udało mi się go odkryć, więc w tej chwili mogę cokolwiek o nim powiedzieć. Parę bitew rozegranych, co jest dużo za mało, żeby mieć pełną wiedzę o tym czołgu, no ale mam to, akurat taki filmik zrobię. Jest to pojazd z trzeciej ery z battle ratingiem pięć trzy. Będzie się nadawał do robienia zadań i wyzwań, więc jak najbardziej będzie miał zastosowanie w grze. No tutaj macie metryczkę, tak jak powiedziałem, trzecia era Battle Ring, Battle Rating pięć trzy. No i uzbrojenie, karabin maszynowy dwanaście siedem milimetrów, to jest bardzo fajne rozwiązanie, że taki karabin jest. Jest duży kaliber, radzi sobie z większością przeszkód w rodzaju jakichś płotów, na przykład, gdzie można postrzelać je, żeby znaleźć podświetlenie na przeciwnikach. Drugi karabin siedem sześćdziesiąt dwa, no tu już raczej tylko do, na odkrytych pojazdach, ewentualnie samolotach do ściągania załogantów. Żadnych większych szkód się nim nie narobi. No i działo siedemdziesiąt pięć milimetrów. Jakby, jak to wy-, jak ono się sprawdza, będzie widać w bitwie. Nie jest źle, chociaż jeszcze amunicja mogłaby być lepsza i wtedy by był, była całkiem przyjemna gra. Dalej, prędkość obrotu wieży dwadzieścia dziewięć stopni, zakres ruchu działa w górę dwadzieścia pięć stopni, w dół dziesięć. No i prędkość obrotu, prędkość przeładowania to jest sześć sekund. Ogólnie jest całkiem przyjemnie, jest dość szybko, można reagować na to, co się dzieje w bitwie. No tu dalej macie pancerze, jak to wygląda. Masa trzydzieści siedem ton, prędkość trzydzieści osiem kilometrów na godzinę. Nie jest źle, nie ma żadnych cudów, ale da się tym całkiem fajnie pograć.
Dalej przejdźmy sobie do pancerza. No jak widać, dół jest raczej na zielono, gąsienice to wiadomo, tutaj przekładnia dzięki nachyleniu tych płyt efektywny pancerz jest całkiem gruby, bo sto siedemdziesiąt pięć milimetrów już robi robotę. Tutaj jest trochę gorzej, dlatego że ten, ta część pancerza jest bardziej pionowo ustawiona, no i tutaj tego efektywnego pancerza jest tylko sto czterdzieści dwa milimetry i tutaj wchodzi, co prawda nie robi się wielkich szkód yy, yy, pojazdowi, no ale na, na pewno straci się przekładnię i prawdopodobnie kierowcę, ewentualnie strzelca. Góra pięćdziesiąt pięć milimetrów, czyli słabiutko, ale najważniejszą cechą tego pojazdu jest duży pancerz na wieży. Zobaczcie, że wszystko jest na czerwono. Tu jest ponad dwieście trzydzieści milimetrów na jarzmie. Dzięki skątowaniu i grubemu pancerzu boki, poliki wychodzą ponad dwieście sześćdziesiąt, czyli jest całkiem dobrze. Nie jest źle, jeśli chodzi o bok. Cały czas wieża bardzo gruba. Nieźle na burtach. No i wanna na zielono, to się można było spodziewać. Tutaj zawsze jest pancerz słabiutki, trzydzieści osiem milimetrów. To jest nic. Z tyłu też wszystko praktycznie na zielono, oprócz wieży, gdzie mamy znowu te pancerze od stu pięćdziesięciu pięciu milimetrów aż do dwustu czterdziestu, też dzięki tym yy, nachyleniom pancerza. No i jeszcze rzut oka z góry, tutaj wszyściutko na zielono, czyli ewentualny ostrzał z artylerii, bezpośrednie trafienie to będzie koniec dla M cztery A trzy E dwa. Takie ułożenie pancerzy już z góry ustawia grę tym pojazdem. Trzeba po prostu chować kadłub i wystawiać tylko wieżę, szukać takiej pozycji, gdzie można będzie zadbać o kadłub. Wtedy można sobie coś też postrzelać, porobić fragi.
Jeszcze tylko rzut oka na środek i zobaczcie, że tutaj newralgiczne elementy, czyli magazyn amunicji jest na podłodze. Wcale nie jest łatwo się tutaj wstrzelić, jeżeli będzie ten kadłub schowany. Gorzej jest ze zbiornik, zbiornikami paliwa, tutaj będą łatwo wchodziły pożary, no ale nie ma co za dużo wymagać, to żaden czołg w grze nie jest niezniszczalny i trzeba po prostu uważać, jak się ustawia w bitwie. Klasycznie mamy ułożonych załogantów, kierowca, strzelec, ładowniczy, celowniczy działonowy i dowódca. No tutaj akurat jest odwrotnie niż na przykład w niemieckich czołgach. Tu by się wydawało, że w niem-, celowniczy, działonowy i dowódca będą po prawej stronie, ładowniczy po lewej, no ale zdecydowali Amerykanie tak, bo to jest pojazd z amerykańskiej serii, tyle że we francuskim drzewku. No i zobaczmy sobie jeszcze, jak to będzie wyglądało przy strzelaniu z innej, z, z, z innego czołgu tego typu. M cztery, pocisk M siedemdziesiąt dwa jest na czerwono, przednia płyta. Tutaj też wszystko na czerwono, wchodzi tylko w gniazdo K M U, dlatego każdy, kto oglądał moje filmiki, wie, że właśnie tutaj próbuje się wstrzelić. Wieża, tak jak mówiłem, twarda, nic tam się nie chce zmieścić. Coś można próbować wcisnąć w bok, jakieś obrażenia wchodzą, ale może się okazać, że to jest za mało. No i tutaj na dole to wiadomo, było zielon-, na zielono, to i też pociski bez problemu będą wchodzić. Zobaczmy sobie w innej nacji, weźmy Niemców. Nie K W dwa, ja bym wolał, żeby to był najczęściej używany, czyli Tygrys H jeden. No i darmowa y, amunicja P Z G R trzydzieści dziewięć. I też, tak jak mówiłem, tutaj ten najbardziej prosto ustawiona, y, prosto ustawiony pancerz jest na zielono, tędy będzie wchodziło i tak jak wcześniej mówiłem, od razu uszkodzona przekładnia.
Można się też wstrzelić w kierowcę, no tylko trzeba się odpowiednio przyłożyć do tego. Jarzmo i boki wieży, no to wiadomo, że nic tutaj nie wejdzie. Z boku czołgu, kadłub tutaj już tak. Wanna wiadomo. I można też złapać podświetlenie zielone na wieży. Jest na żółto, czyli jest szansa, że coś tam się przyjmie. Jak widać, wchodzi i załoganci dostają obrażenia. Tył, jeśli chodzi o komorę silnika, to bez problemu. Na górze już jest problem. Podświetlenie jest na żółto, wchodzi, przebija ten pancerz, ale może się zdarzyć, że tego nie zrobi. Przed chwilą widzieliście, z jednej strony był strzał, który przeszedł i narobił szkód, a z drugiej strony już nie. Zobaczmy sobie jeszcze następny rodzaj amunicji. Chciałbym to sprawdzić przy Panterze. Tutaj już mamy amunicję P Z G R trzydzieści dziewięć czterdzieści dwa, czyli tą droższą. I jak widać, podświetlenie na zielone będzie wchodziło, będą yy, czołgi padały przy konfrontacji z Panterą, z tą amunicją. To, co wcześniej jest na Tygrysie, było na czerwono, tutaj już jest nawet na zielono. Jest przebicie, są obrażenia. Można się do czołgu wbić. Część jarzma jest na czerwono, ale część jest na żółto. Też można próbować. Okazuje się, że ta amunicja P Z G R trzydzieści dziewięć czterdzieści dwa jest lepsza. Sprawdza się. Można sobie strzelić pod wieżę. Też wchodzą obrażenia. No i na koniec jeszcze tylko bym chciał tutaj zobaczyć y, ruskie czołgi. Najpopularniejszy moim zdaniem to będzie T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, gdzie on tu jest. No na przykład ten z taką amunicją. No, nie znam się na ruskiej amunicji. No ale tu widać przód odporny, boki już nie, wieża odporna z boku i tył też odporny. Zobaczmy tylko jeszcze inną amunicję.
Też tak jak przy poprzedniej, ten sam układ podświetleń, kolorów. Gdzie można się wbić, to można, a gdzie nie, to nie. Yy, moje wrażenia z gry tym czołgiem są nawet przyzwoicie dobre. Czołg daje radę, trzeba tylko pamiętać o jego ograniczeniach. I jedyne moje zastrzeżenia to właśnie działo i amunicja w tym pojeździe, która trochę jest za słaba, jak na moje oczekiwania. Gdyby było więcej, prawdopodobnie Jumbo byłby trochę za mocnym pojazdem. I za chwilę pokażę Wam jeszcze bitwę, a z garażu to już wszystko. No i zaczynamy grę. Wypadło na mapę Japonia i jak widać jadę pojazdem praktycznie nieporobionym. Jest to jedna z pierwszych bitew. Nie wszystkie modyfikacje są y, y, porobione, a i gramy tą bitwę na jeden punkt tam na dole położony po prawej stronie, ponieważ nie znam tego czołgu pra- praktycznie w ogóle. Nie będę się pchał do przodu, będę chciał sobie stanąć gdzieś za osłoną i próbować wykampić jakieś y, fragi. Tak jak mówiłem w garażu, jest to chyba najlepsza y, gra tym czołgiem. Właśnie tak y, wystawiać tylko wieżę, ewentualnie y, skontowany pancerz. Mam tutaj przed sobą S U, no ale trafić się nie udało. Nie do końca y, wiem, jak strzelać, nie mam wyczutego y, toru lotu pocisku. Wydaje się, że tam dość duży lob będzie szedł, większy w każdym razie jak w Tygrysie czy w Panterze. No ale tak czy tak żadnego podświetlenia do strzału nie mam. Co chwilę pokazują się przede mną pojazdy. Tutaj weszło pierwsze uszkodzenie, na szczęście tylko w K M. Nie muszę tego ponaprawiać, mam przed sobą sztuga. No i tak będę próbował w końcu coś strzelić. Udało się wyłapać czerwone i sztug zginął. Pierwszy zrobiony frag. I jest też E B R. Chyba miał y, jakieś uszkodzenia, bo tak sobie stał i czekał na ten strzał ode mnie.
Czerwoni poznikali, jest tylko przede mną Sturer Emil, tam daleko niestety, to tutaj jak widać zasłonięty, nie, to jest Dicker Max. I kolejna rzecz, którą warto zauważyć, te pociski lecą dość długo. Na mnie poleciała artyleria. No i na, przy pagodzie na środku jest M cztery. Bokiem ustawiony, kolega nie zdążył się wycofać, nie chciał się ustawić przodem, więc przepłacił to utratą pojazdu, a ja cały czas będę tutaj próbował wyłapać swoje fragi. Nawet nie pamiętam, jakie zadanie tutaj mam do zrobienia. Nieważne, chodzi przede wszystkim o to, żeby pojeździć M cztery A trzy. No i znowu wszyscy czerwoni poznikali. Tym razem trafienie weszło na tyle dobrze, że tam załoganci ucierpieli. Z P Z, P Z na chwilę będzie wyłączona, dopóki nie podmieni sobie tych najważniejszych załogantów. No ale robi to schowana za skałą. Nie mogę jej namierzyć ani K M M, ani na celowniku. Nasi przejmują punkt. No taka statyczna jest ta bitwa. Jest następna P Z cztery H. Tutaj strzał. P Z zatrzymana i wpadła za nią asysta. Jeszcze jeden strzał do drugiej P Z. Tylko za trafienie, nic się tam nie udało wcisnąć mocnego, a tutaj strzał w garnek i tym razem P Z przyjęła obrażenia, a ja stąd uciekam, dlatego że znowu leci na mnie artyleria. Jak widać, powtórka nie daje wszystkich dźwięków, dlatego nie lubię, kiedy muszę podkładać dźwięk z powtórki, a zdarza się to niestety często. Gajdziny coś tam ponaprawiały i efekt jest taki, jaki jest, że nie działa to tak, jak powinno. Ja wjeżdżam sobie na górę pagody. Mam podświetlenie na niszczycielu. Przede mną jest ciężki czołg K W osiemdziesiąt pięć.
Kawulec patrzy w moją stronę, więc nie bardzo chce się wychylać. Czekam, co on zrobi. Nie wiem, ile ten czołg jest w stanie wytrzymać. Wolę nie ryzykować utraty pojazdu. K W cały czas patrzy w moją stronę. A wyjechał T trzydzieści cztery pięćdziesiąt siedem. Strzał nieudany, jakieś obrażenia tam weszły, ale żadnej krzywdy Teciakowi nie zrobiły. Jest jeszcze Marder. Straciłem działo, chcę czy nie chcę, muszę to naprawić. Próbuję celować do Mardera. No ale bez działa to i tak nic mu nie zrobię. Weszło krytyczne uszkodzenie, wyjechał do mnie K W osiemdziesiąt pięć. Wystawiam przód mojego czołgu, bo wydaje mi się, że to jest najbardziej odporna jego część. Kawulec nie może się przebić, T trzydzieści cztery też nie może się przebić. Wyłapuję dolną płytę i K W w końcu zniszczony. Jest przede mną ten Marder, jest T trzydzieści cztery. Pomału podjeżdżam, chcę sobie wypracować pozycję taką, żeby się pobawić z tymi czołgami. Cały czas odbijam od nich strzały, ale też sam nic im zrobić nie mogę. Marder dostał kolejne obrażenia, wyjechał do mnie T trzydzieści cztery, no i pokazała się jeszcze P Z cztery J, przeładowanie, strzał i nic nie robię Teciakowi. Wpadła asysta za P Z czy za Mardera, nieważne. Próbuję walczyć z T trzydzieści cztery, dojechał następny Teciak. Trafienie krytyczne, ale dalej już nic się zrobić nie udało. Może gdybym miał pojazd zrobiony wyżej, to by ta walka wyglądała lepiej. Chociaż nie jest to wcale takie pewne, dlatego że załogę mam tutaj wyszkoloną aż na pierwszym poziomie. No i cóż, pierwszy wyjazd, czołg stracony. Jakieś punkty udało się zdobyć. Jeszcze jeden z podwójnego użycia, wyjazd M cztery. No i chwilę będzie trwało, zanim się teraz znajdę w okolicach punktu, gdzie będę mógł się znowu przyczaić na czerwonych.
Yy, straciliśmy kapa w międzyczasie, nawet nie wiem kiedy, no ale jest stracony i tracimy też pasek. Nasi nie mogą zbliżyć się do kapa. Czerwoni nie są podświetleni, nie wiem, co się dzieje. Teraz dopiero pokazała się pelotka. Jest B T R. No próbuję znaleźć tam podświetlenie zielone jakieś, no ale jak widać nic z tego nie wychodzi. Jest następny pojazd podświetlony i tutaj po prawej stronie jest T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, ściągnięta gąsienica. Wycofuje się, nie chcę go prowoko-, prowokować. T trzydzieści cztery pięćdziesiąt siedem też odbił. I jeszcze jeden odbity strzał od Teciaka, wpadła asysta. Znowu ten B T R i znowu też ten Teciak. I jak widać, tym razem udało się bardzo gładko tego Teciaka rozwalić. Gadziny mają swoje humory. Czasami puszczą hita, a czasami trzeba się męczyć, żeby zrobić cokolwiek. Drużynowy wjechał na kapa. Dalej nie widać czerwonych. Przy mojej załodze to jest całkiem normalne. Liczę raczej na to, że, y, drużynowi zaczną podświetlać, ale że żadnego podświetlenia nie ma, no to ponownie wjeżdżam na górę, na pagodę. Mam tutaj podświetlenie na, y, sztugu. Nie wiem, dlaczego ten sztug do mnie nie strzelił, miał, miał idealnie bokiem ustawionego. No prawdopodobnie się naprawiał. Może przeładowywał, nieważne, udało się go zniszczyć. Teraz zaczynają się ponownie pokazywać czerwoni. Drużynowy tylko zbił kapa, nie przejął. No i mam tutaj tego B T R-a. Tylko krytyczne, próbuję dokończyć z działa, z działka tego karabinu dwanaście milimetrów. B T R cały czas żyje.
Mogę sobie strzelać i nic mu nie zrobię. Nie ma załogantów w B T R-ze, a gajdziny nie chcą fraga zaliczyć. Teraz dopiero po tak długiej, długim strzelaniu w końcu tego fraga zaliczyli. No i przy wyjeździe na punkt B stoi średni czołg od czerwonych. Do niego będę jechał, mam nadzieję dobrać się do niego od tyłu. Tylko że do mnie od tyłu też może podjechać przeciwnik. Zobaczymy, kto do kogo. No i tak, w tej chwili wyjeżdżam yy, tak, żeby mieć od tyłu ten pojazd, który patrzy na punkt A. Jednocześnie sam wystawiam się yy, przeciwnikowi. Rozwalony Cheeto. No i czekam, gdzie będzie ten ostatni, zdaje się, czołg. Nikt punktu nie przejmuje. Teraz tam chyba pojedzie jeden z naszych. Drużynowy zaznacza na punkcie przeciwnika, ale ten już zdążył odjechać. Mam cztery artylerie do użycia, no ale dopóki przeciwnik jest w ruchu, nie ma sensu na niego artylerii zrzucać. Ten ostatni czerwony zginął. Pokazał się jeszcze E B R na respie. Czekam, aż mu się skończy ochronka. Między budynkami mam nadzieję się w niego wstrzelić. No i ostatni frag zrobiony. Drużynowy w końcu wjechał na punkt. Nie widać na liście żadnych więcej przeciwników, więc raczej ta bitwa będzie już wygrana. Dojechał do mnie yy, nasz ciężki czołg, więc już tutaj czerwoni nic nie powinni więcej zrobić, nawet jeżeli się pokażą w bitwie. No, pasek już spada całkiem, koniec bitwy za chwilę. A co ten czołg potrafi, to właśnie mieliście okazję zobaczyć. Uważam, że nie jest źle, jakby go porobić do końca, zrobić załogę, to dałoby się całkiem przyjemnie nim grać. I z mojej strony to już wszystko. Kto chce, niech ogląda statystyki jeszcze z tej bitwy. Cześć!